Witajcie! Chciałem Wam pokazać trening na nogi. Pierwszym ćwiczeniem będą to wykroki chodzone. Mam ustawiony stoper, tak abym mierzył czas, abym później wiedział dokładnie, kiedy zrobić przerwę, w jakim, w jakim odstępie czasu. Ok, bierzemy ketlę. Możesz sobie zabrać ciężar większy, mniejszy. Ja biorę dwunastokilogramowe. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No to let's go. I nawrotka, idziemy jeszcze raz. Ok. Pierwsza runda zaliczona. Ile mamy czasu? Tak jest, pół minuty przerwy. Rozluźnij nogi. Przy tych wykrokach bardzo dobrze pracują uda, znakomicie pracują pośladki. Aż już nie mogę doczekać, aż jutro wstanę i poczuję moje pośladki. Dobra, jeszcze dosłownie piętnaście sekund. Jedziemy drugą rundę. Przygotujcie się porządnie i solidnie ćwiczymy. Nie obijamy się. Dobra, let's go. Spokojne tempo, staraj się schodzić nisko kolanem w dół. O to tu w tym, w tym wszystkim chodzi, aby jak największy zakres ruchu wykonywać. Okej, druga runda. Pół minuty przerwy. Może być przerwa dłuższa. Ja robię pół minuty, ponieważ chcę się troszeczkę bardziej zmęczyć, aby zrobić sobie mocniejszy trening. Jeszcze mamy chwilę czasu, nogi już troszeczkę czuć, czuć, czuć. Jak tam? Jeszcze. Dobrze. Idziemy trzecią rundę. Hop. Czwarta.
Tak, jest do końca. Nie rezygnuj. Nie rezygnuj, a będą efekty. Dawaj, dawaj. Okej, pierwsze ćwiczenie zaliczone. Za moment przejdziemy do drugiego. Kolejne ćwiczenie. Squat z wyskokiem. Inaczej squat jump. Słuchajcie, squat, pozycja stopy trochę szerzej niż szerokość bioder. Starajcie się mocno spiąć, się wybić i wyskoczyć wysoko do góry. Ja wykonam trzy serie po dwadzieścia powtórzeń. Masakra, ale dobra. Wstajemy i uwaga, czas start.
Dynamit!
Jest jedna runda. Starajcie się lądować na ugięte nogi. Dobra, przy wybiciu nie spadam na proste nogi. Od razu zgięte, aby amortyzować stawy kolanowe. Ok? Tak samo jak wcześniej robimy trzydzieści sekund przerwy, już trochę minęło. dziesięć sekund i kolejna runda. No już czuję nogi po wykrokach. To już jest mocny trening, ale jeszcze będzie jedno ćwiczenie. Ok, uwaga, zaczynamy druga runda. Jest dwadzieścia. Ja mam ciężar pięciokilogramowy. Ty możesz sobie zabrać większy lub mniejszy, ale wybór należy do ciebie. Przy tym ćwiczeniu angażujemy uda i pośladki, tak samo jak wcześniej przy wykrokach, tylko troszeczkę w innej płaszczyźnie. Skupiamy się na tym, aby bardzo mocno wyjść do góry. Dynamika, dynamika, power i będzie super. Uwaga, jeszcze kilka sekund. dziesięć sekund i ostatnia runda. Dobrze, jedziemy. Jedziemy z tym koksem. Trzecia ma być najmocniejsza.
Udało się. Jedziemy dalej. No i jedziemy ostatnie, trzecie ćwiczenie. Będzie to unoszenie bioder w leżeniu. Jest to ćwiczenie, które angażuje mięśnie dwugłowe uda oraz pośladki. Zaczynamy. Ja wykonam dwadzieścia powtórzeń dosyć szybkim tempem z obciążeniem dziesięć kilogramów. Dobra, możecie sobie wziąć większy bądź trochę mniejszy ciężar. Stopy na szerokość bioder, mocno pięty dociśnięte do podłogi. Możecie przybliżyć je maksymalnie do pośladków. I let's go. Ok. Jedna runda zaliczona. Około trzydzieści sekund przerwy. Rozluźnijcie nogi, aby troszeczkę wyluzować, zregenerować mięśnie. Jeszcze dwie rundy. Skupiamy się na pięty były mocno dociśnięte, nie na palcach, mocno na piętach. To jest bardzo istotne. Ciężar połóżcie sobie na udach i lekko na biodrach, tak aby wam to nie sprawiało dyskomfortu. Dobrze? Kolejna runda. dwadzieścia powtórzeń. Jedziemy. Jeszcze dziesięć. Mocno. Jest! Ale czuję uda. Słuchajcie, o to właśnie chodzi, aby trenować po to, żeby wyczuć nogi, poczuć te mięśnie. Jeżeli czujecie, jeżeli nic nie czujecie, <laughs> to jest słabo. O to chodzi, żeby zaangażować jak najmocniej partię mięśniową. Jeszcze chwilę odpoczynku i przed nami ostatnia runda, w której musimy dać z siebie wszystko. Okay? Dziewczyny, to jest pewnie uprzywilejowane ćwiczenie. Często, często tak bywa, że właśnie mięśnie dwugłowe najbardziej lubią ćwiczyć kobiety. Nie dziwię się, zawsze kobiety mają problem z udami i To jest wszystko genetycznie albo naturalnie uwarunkowane. Jedziemy. Dwadzieścia. Jest! Dziękuję bardzo za trening. Ja dałem z siebie wszystko. Mam nadzieję, że ty też dasz z siebie jak najwięcej. Te trzy ćwiczenia spowodują, że nogi lekko się ugną i będzie ciężko chodzić, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzięki.